Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym drapingu. Słuchajcie, dzisiaj mamy zdrapki takie pięciozłotowe. Zobaczymy, co tutaj nam ciekawego wypadnie w tych zdrapeczkach. Mamy dziesięć razy kasa, yy, różowe diamenty, no i podkowa szczęścia. Wszystkie te zdrapeczki znamy, wszystkie działają na tej samej zasadzie, wygrywające liczby, twoje liczby. I co? No, chyba tu nie ma co specjalnie tłumaczyć. Bierzemy i drapiemy. Myślę, że tak sobie zaczniemy. dziesięć razy kasa, różowe, a potem tą podkówkę. No to dziesięć razy kasa, bierzemy i drapiemy. Ale zanim jeszcze tylko zaczniemy, słuchajcie, to ja bardzo, bardzo serdecznie Was wszystkich zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Tam na dole przycisk subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Będzie mi też bardzo miło, jak zostawisz łapeczkę w górę, no i jakiś komentarz pod filmem. To jest takie bardzo miłe i bardzo motywujące do dalszego działania. No to co? No to jedziemy, nie jedziemy, ale jeszcze jakiś komentarz jak zostawisz, to też będzie mi bardzo, bardzo miło. Lecimy. No dobra, tak jak w telegraficznym skrócie, słuchajcie, wygrywające liczby, yy, twoje liczby. No i tutaj będziemy, będziemy szukać. Fajnie, jeżeli znajdziemy yy, taki znaczek pięć razy i dziesięć razy. No i właśnie pięć razy oznacza, że wygraliśmy pięciokrotność przypisanej kwoty, a dziesięć razy to dziesięciokrotność. Lecimy, drapiemy. dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia i, i dwa. Patrzcie, lustrzane odbicie. Drapiemy. czterdzieści dwa, niestety pudło. trzydzieści dwa, pudło. Mamy dwa, mamy trzydzieści, ale to trzydzieści cztery i dwa bez trójki z przodu. dwadzieścia sześć, pudło. czternaście, pudło. siedemnaście, no kartonik, tak. Lećmy dalej. osiemnaście, brak. dwadzieścia trzy, niestety, niestety to też nie nasza liczba. trzydzieści jeden, pudło. trzydzieści sześć, pudło. I jedynka, nic innego jak, słuchajcie, oboczek co do dwójeczki. No to co, sprawdźmy jeszcze tylko kontrolne, ale już wiemy, że mamy co? No mamy pustaka, słuchajcie.
G, M, E, no niestety jest pustak. No to co? No to lecimy różowe diamenty. Zasada ta sama, wygrywające liczby, twoje liczby. Tutaj nic nie mnożymy, ale jeżeli znajdziemy taki diamencik, oczywiście różowy, no to wtedy przypisana kwota będzie do wypłaty. Jedziemy. A będziemy szukać czterdzieści pięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa, no i dziewiętnaście. pięćdziesiąt dziewięć pudło, pięćdziesiąt cztery pudło, trzydzieści osiem pudło, czterdzieści osiem również pudło, pięćdziesiąt dwa pudło, trzydzieści trzy pudło, jedenaście pudełko, trzydzieści sześć nie ma, pięćdziesiąt osiem kolejne pudło, ostatnia szansa. Zostawcie łapeczkę w górę, może będzie. dwadzieścia cztery, no niestety, słuchajcie, no niestety. Oj, lustrzane odbicie, patrzcie, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, no co to się dzieje, co to się dzieje, słuchajcie, no nie ma żadnych, żadnych wygranych. No mam nadzieję, że jak ta podkowa szczęścia coś tutaj da, no bo no nieprzyjemnie, nieprzyjemna sytuacja. Y, P. Gdzie tu jeszcze jakaś kontrolna powinna być? Jest R. Y, P i R. No niestety, no niestety. Odkładamy, słuchajcie. Ostatnia dzisiaj szansa. Ostatnia nasza nadzieja to podkowa, słuchajcie. Ta podkowa szczęścia, no. Ona co prawda znowu ma wygrywające liczby, ma twoje liczby, znowu ma symbol, który będziemy szukać, tytułową podkowę, no ale trochę chociaż inaczej wygląda, chociaż trochę inaczej wygląda niż dziesięć razy kasa i różowy diament. No to co? Lecimy, no, nie ma na co czekać. trzynaście, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt trzy i trzydzieści sześć. dwadzieścia jeden pudło, dwadzieścia trzy pudło, trzydzieści siedem oboczek, bo jest trzydzieści sześć, czterdzieści siedem pudło, czterdzieści trzy dalej pudło, trzydzieści pięć oboczek, bo jest trzydzieści sześć. czterdzieści pięć pudło. szesnaście pudło jest trzydzieści sześć, a nie szesnaście. Lecimy dalej. pięćdziesiąt osiem. Nie ma. Ostatnia, ostatnia szansa. trzydzieści dziewięć, słuchajcie. No niestety, no niestety. Nie mamy tutaj wygranej. Sprawdźmy jeszcze tylko, gdzie te kontrolne. Ale to już raczej dla hobby, no bo wie, widzimy przecież, że jest pustak, jest P, jest V. I jeszcze gdzieś tu jeden ten kontrolny na pewno jest. Może już jest, a ja go nie widzę, sobie taki ślepy jestem. Tutaj no nie widzę, słuchajcie. No czekajcie, no to musi gdzieś być. Aha, chyba tu będzie. A! Ale całą zdrapkę zdrapałem, a on mi się tu ukrył. P, V i F, słuchajcie. No to co? No to czas na króciutkie, króciutkie podsumowanie. Dzisiaj były trzy zdrapeczki, słuchajcie, za pięć złotych. Wkład piętnaście złotych, łatwo policzyć. A mianowicie dziesięć razy kasa, różowe diamenty, no i podkowa szczęścia. No i jakie wyniki, jakie wyniki. dziesięć razy kasa z, z numerkiem czterdzieści to niestety pustak. Różowy diament z numerkiem cztery to również pustak. Jak i podkowa szczęścia z numerkiem czterdzieści dziewięć to nie mniej, nie więcej kolejny pustak. Trudno, słuchajcie, na piętnaście złotych wkładu, niestety piętnaście złotych jest w plecy. Mówi się trudno, drapie się dalej, słuchajcie. Ale ja i tak się cieszę, że mogliśmy się spotkać. No ale trochę przykro jest, słuchajcie, więc jeżeli chcesz mnie tak trochę pocieszyć, to najlepsze takie na pocieszenie będzie łapeczka w górę, yy, subskrypcja, yy, tam na dole koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No i będzie też mi bardzo miło, jak przeczytam jakiś komentarz. Ja co prawda mam bardzo dużo teraz pracy, rzadko bardzo odpisuję na komentarze, chyba że jest typowo jakieś pytanie. Ale wszystkie komentarze czytam, słuchajcie, bez wyjątków, więc bardzo, bardzo wam za to wszystko dziękuję. No i co? No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!